Tylko dla mnie robi wrażenie, jest to moje łażenie. Nieważne, czy w bloku, czy w domu, przypisujesz się komu, przypisujesz się komu. Najlepiej robić, co się kocha, nic złego, żeby nie trafić do locha. Powinno szanować się innych, jednocześnie nie zaniedbywać poglądów swych. Tylko dla mnie robi wrażenie, jest to moje łażenie. Nieważne, czy w bloku, czy w domu, przypisujesz się komu, przypisujesz się komu. Raz, dwa, trzy, nabijamy, dalej ćwiczymy, radę damy. Będzie forma na lata, trzeba zachęcić tego małolata. Tylko dla mnie robi wrażenie, jest to moje łażenie. Nieważne, czy w bloku, czy w domu, przypisujesz się komu, przypisujesz się komu, komu, komu.